Na początku przypomnijmy sobie nasze rozważania dotyczące ciężaru ciała w różnych szerokościach geograficznych Ziemi. Fragment jednego z ekranów, na którym to zagadnienie rozpatrywaliśmy. Nas będzie interesować biegun. Na biegunie ciało podlega działaniu dwóch sił, siły grawitacji Fg i reakcji R, reakcji na nacisk, jaki ciało wywiera na powierzchnię Ziemi. Umówiliśmy się, że nacisk na poziomo nieruchomą powierzchnię jest co do wartości równy ciężarowi ciała. Siły działające na ciało równoważą się. Te siły rozważamy względem układu odniesienia związanego z osią Ziemi, a osie X, Y, Z są skierowane do najdalszych gwiazd. Ten układ jest więc inercjalny. Skoro względem tego układu ciało nasze spoczywa, to siły działające na niego równoważą się. Są to F, G i R. Ale R równa się sile nacisku, a nacisk jest równy ciężarowi, czyli na biegunie mamy ciężar, którego wartość jest równa działającej wówczas sile grawitacji. Pozostałe szerokości geograficzne opisuje drugie równanie, ale ono nas nie interesuje. W związku z tym zamykamy pozostałe szerokości geograficzne. Zamykamy również siłę reakcji i siłę nacisku i piszemy wzór na siłę grawitacji. R to promień Ziemi. No oczywiście zakładamy, że Ziemia jest jednorodną kulą. GMM dzielone przez R kwadrat. Następnie to ciało podnosimy wzdłuż osi Ziemi nad biegunem, tak, że znajduje się ono 3R nad powierzchnią Ziemi. Zatem odległość w tym momencie podnoszonego ciała od środka Ziemi jest równa 4R. Siła grawitacji zmalała i wygląda ona w ten sposób. Za r kwadrat podstawiamy 4r, podnosimy do kwadratu i zauważ, czym się różni siła grawitacji w odległości 4r od środka Ziemi od siły grawitacji wtedy, gdy ciało znajdowało się na powierzchni Ziemi. Popatrz, GMM R dzielone przez r kwadrat występuje w obu wzorach.
Znajdźmy stosunek siły grawitacji w odległości 4r od środka Ziemi do ciężaru ciała na powierzchni Ziemi na biegunie, który to ciężar, jak powiedzieliśmy sobie, jest równy sile grawitacji. Ten stosunek jest równy 1/16. No to jeśli Q jest równe 640 newtonów, podzielimy przez 16, otrzymujemy 40 newtonów. Taka siła grawitacji działa 3R, 3 promienie Ziemi nad powierzchnią Ziemi.